Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy dziewiątego marca. No i cóż, zaczynamy zabawę z remontem kombajnu Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć. Rocznik osiemdziesiąty siódmy. No i cóż, w dzisiejszym dniu będziemy ściągać przenośnik pochyły w kombajnie. Żeby ściąg-, żeby ściągnąć przenośnik, trzeba tak odpiąć siłowniki. Tutaj są bolce, wybijamy siłowniczków, opuszczamy na dół. Tutaj z tej strony, tak jak u mnie, to jeszcze cofanie, cofanie gardzieli. Tak samo zdemontowaliśmy siłowniczek. Z tej strony wykręcamy tą śrubeczkę, z drugiej strony jest taka sama. Wybijamy kliny do góry. No i co? I będziemy wyjeżdżać, wyjeżdżać gardzielą. W gardzieli będą wymienione łożyska bębna. Są rozleciane. Trzy zębateczki. Zobaczymy, w jakim stanie jest wał. No i co? I będziemy widzieć, jakie cepy, jakie klepisko. No ale patrzcie, po myciu trzygodzinnym przed remontem, trzy godziny go myłem, żeby go doprowadzić do takiego stanu, jaki jest teraz. No i z każdych etapów coś będziemy nagrywać. Ogólnie cały kombajn będzie malowany. Pokażę Wam e, części, bo już zaczynają, zaczynają przychodzić części pomału do kombajnu. Bo też będziemy, będziemy wymieniać to na tych kołach. Łożyska też będą wymieniane tutaj, tutaj. No jest troszeczkę, trosze, troszeczkę roboty. O, co jakiś czas będę wrzucał jakiś filmik z postępów z remontu kombajnu. Widzimy się za chwilę. Jako pierwsze przyszły łańcuchy nowe razem z listwami do bizonika z firmy yy, Butterpol z Kraśnika. Fajna hurtownia, miła obsługa. Jak na razie polecam.
A i też dotarła przekładnia. Przekładnia bez, bezstopniowa, bo stara. No stara po prostu nadaje się na, na szrot. Talerze są wyrobione, talerz pływający. No i tutaj na tej, na tej tulei też jest wyrobiona. No to co, widzimy się za chwilę, jak zdemontujemy gardziel. Cześć, witam po przerwie. Gardziel już ściągnięta. Gardzielek już ściągnięty. Będziemy się brać za dalsze rozbieranie. No cóż, trzy zębateczki są do wymiany. Tutaj jest, deli- tutaj jest delikatny luzik, ale nakręteczka lata luźno. No i cóż, cepy, cepy są do wymiany. No jeszcze oczyści się tutaj, zobaczy się jak tam z klepiskiem. Ale tak na pierwszy rzut oka wydaje się, że klepisko też będzie do wymiany. No ale to będzie wszystko widać, jak się oczyści. No to cóż, dzisiaj żegnam Was. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.